Witamy wszystkich bardzo serdecznie i zapraszamy do obejrzenia kolejnego filmu karpiowego pod tytułem Listopadowa zasiadka. Znajdujemy się na niedużej wodzie P Z W, położonej w środku lasu. Spędzimy tu jeden dzień, czyli standardowe około dwanaście godzin. Krótką, szybką zasiadkę. Mam nadzieję, że w tak krótki czas uda się coś złowić i pokażemy Państwu jakiegoś karpika. A czy się to uda, zobaczycie w filmie. Jest pierwsza ryba zasiadki, nieduży leszczyk około trzydziestu pięciu centymetrów. Połakomił się na dwie kukurydze z odległości około trzydziestu metrów. Piękny. Aby go nie męczyć, wpuszczamy go do wody. Mamy listopad, na dworze coraz to chłodniejsze temperatury, dlatego też moje nęcenie będzie ograniczało się do punktowego nęcenia z woreczkiem P V A. Zestawy będę umieszczał na różnych głębokościach oraz różnych odległościach. Przynęt także będę używał różnych, od kukurydzy po duże kulki do dwudziestu czterech milimetrów. A teraz pokażę Wam, jak robię mój jesienny sticky mix. Na początek do wiaderka wsypuję sobie pelet o smaku kryla firmy Trapper osiem milimetrów. Tyle w zupełności wystarczy. Jeśli będą brania, wiadomo, dorobimy. Do tego sypka zanęta firmy Steel, karpiowa, o zapachu słodkim. Ma dosyć grube frakcje, dlatego moim zdaniem jest bardzo dobrą zasypką do sticky mixu. Przemieszamy to sobie. Do tego kuleczki Meus, seria Spectrum, kulki o zapachu rybnym. Są to kulki szybko pracujące, dlatego wydaje mi się, że na tą porę roku będą spe-, spełniały swoje zadanie.
Pokruszymy je sobie. Jeszcze kilka sztuk. Kuleczki są trochę twarde, ale ich powłoka jest tak skonstruowana, że bardzo szybko uwalniają swoje aromaty. Tyle w zupełności wystarczy. Jak na razie tak prezentuje się mój sticky mix. Jest pelet, jest sypka zanęta, są kuleczki. Sticky mix jest dosyć fajnie zróżnicowany. Przemieszałem to sobie troszeczkę, aby polepszyć aromat oraz smak. Dodam sobie bostera. Zalejemy to na śmierdząco. Kill Punch firmy Genesis Carp. Zalewamy to sobie troszeczkę. Nie za dużo. Pamiętajmy, że w zimnej wodzie aromaty tak dobrze się nie rozchodzą jak w ciepłej. Dlatego zapach będzie skondensowany na troszeczkę mniejszym obszarze. Przełamię to sobie bosterem słodkim. Ananas firmy Meus Spectrum. Boster ten jest bardzo wydajny, dlatego jego nie dajemy dużo. Tak troszeczkę tylko, aby przełamać sobie ten zapach. Wszystko mieszam bardzo dokładnie. Tak przygotowany sticky mix odstawiam sobie na około dziesięć minut, aby wszystkie aromaty się przeszły i zabieram się za pakowanie do woreczków P V A oraz zarzucanie zestawów.
Jest druga rybka zasiadki, dosłownie godzinkę po tym niedużym leszczyku. Połakomił się dosyć niespodziewanie taki oto szczupaczek, nieduży, około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu centymetrów. Wziął z głębokości czterech metrów na wysoko podniesionego, jaskrawego w kolorze różowym pop-upa fluo. Dosyć niespodziewanie. Nieduży, ale bardzo waleczny. W trakcie holu kilka razy wyskoczył nad wodę, robiąc takie piruety. Aby go nie męczyć, obowiązkowo kilka fotek i szczupaczek spokojnie wraca do wody. Kolejny szczupaczek z tego samego miejsca, na tą samą przynętę, dosłownie pół godzinki po wyrzuceniu zestawu. Piękny, tym razem troszeczkę mniejszy, około czterdziestu centymetrów. Aby go nie męczyć, także szybko wypuszczamy go do wody. Jest trzeci szczupak, tym razem mocne branie, miałem nadzieję na karpia, ale jest kolejny szczupaczek, największy z nich wszystkich. Ten ma około pięćdziesiąt pięć centymetrów, naprawdę ładny, także bardzo waleczny. Zrobił kilka ładnych odjazdów przy brzegu oraz kilka razy wyskoczył nad wodę. Piękny zębacz. Po kilku zdjęciach wraca do wody.